To witam, witam już w kolejnym, chyba bodajże czwartym poradniku. Dzisiaj zajmiemy się suszeniem trawy. Będziemy robili siano poprzez właśnie tą machinerię. Pokażę Wam też drugi sposób na tej mapie, nie wykorzystując żadnych maszyn, tak powiem, standardowych, takich typu przykładowo pokażę Wam, gdzie one tu były. O, te maszynki, bez wykorzystywania tych maszynek. Nie trzeba wydawać pieniędzy bez sensu. I tak, pierwszy sposób to jest ten sposób. I przez tą maszynę. Co potrzebujemy zrobić? Potrzebujemy mieć pewną ilość trawy. Może być to, nie wiem, przykładowo, tak jak u mnie, 8000 litrów na potrzeby poradnika. Wsypujemy. Maszyna już to wciąga sobie bezproblemowo. Generalnie też takie coś Wam mogę powiedzieć, że tu chyba było gdzieś, chyba drabinę potrzeba i generalnie tam możecie wejść do środka, zobaczyć sobie, ile macie. Tą przyczepkę sobie mogę już odstawić tutti, tutti, tutti. Teraz tak, w 22 na tej mapie podjadę tu, zgasimy go. Podchodziliście do tego urządzenia, klikaliście R i odpalał się wiatrak, który suszy i tak dalej, a teraz mamy błąd. Brakujące materiały mamy, tak? Co teraz? Musimy udać się tutaj za budynek. Tu mamy taki fajny piec. Musimy go otworzyć przede wszystkim. Teraz tak. Na początku, no wiadomo, potrzebny jest materiał grzewczy. Teraz tak. Mamy trzy, przynajmniej ja wiem, że są trzy. Nie wiem, czy czymś jeszcze można tutaj, ale próbowałem tym, co tu widzimy. Pierwsze, co mi przyszło na myśl, tak jak było w 22 przykładowo, że mieliśmy wędzarnię, czy tam piekarnię, czy tam piece z rębki, w takich małych woreczkach. Nie ma problemu.
One działają. Tylko już mamy tutaj opał 50 litrów. Tekstura nam się nie respi. Zobaczymy, czy zrespi się po drugim coś. Coś tu jest. Mamy coś. Coś się pojawiło. Ok. I teraz już możemy startować to, ale zaraz zgaśnie, bo jest za mało. Następnym produktem grzewczym są zrębki po prostu. Tutaj mamy już, tak, 1100. Mamy paletkę. Ale generalnie na farmie mamy na start jakąś ilość tam bel. Także możecie bele wykorzystywać też do palenia w piecu. Tutaj nie ma problemu z tym. Wchodzi i działa. Teraz, żeby odpalić piec, już mamy trochę tam materiału grzewczego. Wchodzimy tu, klikamy R i na monitorze widzimy tutaj, że robi się już siano, tak? To by był pierwszy sposób robienia siana na tej mapie. Dosyć drogi na początek, powiem, że nie. Bo albo musimy słomą palić, albo zrębkami, tak? Jeżeli ktoś by chciał tymi małymi woreczkami napełniać, no to życzę mu powodzenia. One mają po 50 litrów, kosztują po 20 kaski w grze, a tam wchodzi 5000 litrów, także trzeba się trochę naklikać. Drugi sposób, musimy sobie przejechać tutaj poza farmę już, tak naprawdę, bo sobie poza farmą tu ustawiłem. Tu widzimy, co tu jest ustawione. Mamy tutaj takie stojaki. Podjeżdżamy i ciach, sypiemy. One chyba tutaj po 6000 litrów mają coś takiego, jak dobrze pamiętam. Albo i więcej. Chyba 16 mają. Zaraz się dowiemy. No i teraz tak, jak to działa? Jak to działa? Po prostu uzupełniacie i to samo się już suszy. Tak jak widzimy w prawym dolnym rogu. I te siano się przerabia. Żeby później zabrać te siano, przewiniemy sobie czas, żeby było trochę tego siana. Znowu deszczyk pada. Podjeżdżamy i klikamy R. Ładujemy siano i bez problemu możemy przewozić tam do tamtego magazynu naszego. Bo to jest strych na siano też, funkcyjny plus suszarnię mamy tam.
Także bez problemu możemy sobie tak suszyć tutaj te siano i później przewozić sobie w to miejsce. Bezproblemowo. Tak samo maszyna ciąga to wszystko od razu i tutaj już widzimy, że dodaje nam po prostu ładnie tutaj do naszego magazynu. Także takie oto dwa sposoby są na suszenie tego siana. Myślę, że nie jest to problematyczne. Jeden rodzaj jest, pierwszy sposób, tak, z tą machiną, z tym opałem jest, myślę, że sporo droższy. A jeżeli chodzi o te stojaki, no to po prostu wchodzimy sobie w tryb budowy. Z tutaj zwierzęta jak mamy i mamy te stojaki, one z 100 kaski kosztują za sztukę i one mają, tak jak mówiłem, do 6000 litrów, tak? Mamy tutaj jeszcze opis, także. No i co? Myślę, że też pomogłem tutaj w miarę. Jakby ktoś miał problem właśnie przede wszystkim z tym piecem, jak to działa, co potrzeba i tak dalej, tak? Jakby się głowił za bardzo, jak to działa. Tak jak mówię, no poradniki są robione dla osób, które zaczynają z tą mapą swoją przygodę. Osoby, które już tam powiedzmy grają dłuższy czas, czy to grały w 19, czy w 22, będą kojarzyły trochę już te mechanizmy, jak ta mapa funkcjonuje i tak dalej. Także poradniki kieruję, tak jak mówiłem na live'ie, że poradniki jak będę robił, to będę je kierował do nowych osób, które zaczynają przygodę z tą mapą właśnie. Także będę starał się pokazywać takie najprostsze może rzeczy, może nie najprostsze, bo w zależności dla kogo najprostsze, tak? Ale dobra, nie przedłużamy. Myślę, że pomogłem. Mile widziana łapka w górę. Dzięki. Siemano.